Karolina Stępień-Cach, psychoterapeuta poznawczo-behawioralny. Dzisiaj chciałabym Wam coś powiedzieć o depresji, bo depresja to najczęstsza choroba, która współwystępuje z otyłością. Według psychoterapii poznawczo-behawioralnej mamy pewną triadę depresji, która jest pierwszym objawem, gdy się pojawia. Nazywamy ją triadą Becka i mamy tutaj trzy obszary, w których pacjent myśli o sobie negatywnie. Jest to obszar własnego ja, czyli ja widzę siebie w czarnych okularach. Pojawiają się z reguły zniekształcenia i przekonania o sobie, jestem beznadziejny, to zawsze ja popełniam błędy, to moja wina. Drugi obszar to obszar związany ze światem zewnętrznym, czyli pacjent zaczyna postrzegać świat jako zagrażający i innych ludzi jako osoby niesprzyjające jemu. I trzeci obszar to obszar związany z przyszłością. Mówi się o tym, że pacjenci wtedy widzą siebie, jakby byli na pustkowiu. Przyszłość dla nich to jest pustynia, gdzie nie widać nic naokoło, gdzie nie ma żadnej perspektywy zmiany. Warto zwrócić uwagę na to, jakie myśli Wam towarzyszą na co dzień w procesie zmiany nawyków żywieniowych i w procesie walki z otyłością, ponieważ być może właśnie dzieje się to w Waszej głowie i właśnie pojawiają się te przekonania i te zniekształcenia poznawcze. I rozpocząć pracę z psychologiem, psychoterapeutą.